Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną.
Czcigodny księże biskupie, niech mi wolno będzie w imieniu rodziny parafialnej i przybyłych pielgrzymów powitać Cię serdecznie w sanktuarium Pani Kujaw w Markowicach na corocznym święcie. Pozwól, niech wyrażę naszą radość i wdzięczność, że poprowadzisz tą uroczystą mszę. Niech przez Twoje posługiwanie spłynie na nas wszystkich łaska dająca wiarę, nadzieję i miłość. Niech Cię Matka Boża Markowicka, do której tak często pielgrzymujesz ku naszej radości, wspomaga w wypraszaniu łask dla nas wszystkich. Niech Cię wspomagają nasze modlitwy w wypełnianiu pragnienia naszego wielkiego rodaka Jana Pawła II, który w jednej ze swoich wypowiedzi określił takie jak to nasze spotkanie autentycznym czasem łaski i szczególnego, a nawet jedynego w swoim rodzaju momentu w zakresie spotkania i dialogu biskupa z wiernymi.
Papież dodaje, że biskup podczas swej wizyty pasterskiej w parafii najbardziej zbliża się do swojego ludu w sprawowaniu posługi słowa, uświęcenia i pasterskiego przewodzenia, wchodząc w bardziej bezpośredni kontakt z niepokojami, troskami, radościami i oczekiwaniami ludzi, mogąc ofiarować każdemu słowo nadziei. Liczymy, że ta wizyta doda nam ducha, pozwoli nam przejść łagodniej ten trudny okres w naszej parafii. W naszym ziemskim pielgrzymowaniu nawet to, co najlepsze, kiedyś się kończy. Ale cieszymy się, że wizyta pasterska naszego biskupa jest takim stałym punktem, który daje nam oparcie i objawia się w swej prawdziwej istocie, czyli jako znak obecności Pana, który odwiedza swój lud, przynosząc mu pokój. Ten rozpoczęty rok kapłański w naszym Kościele stał się dla nas rokiem wielu rozstań i zmian. Ale wiemy przecież, że jest jedna wielka owczarnia i jeden pasterz, a kapłan, tak jak apostołowie, jest wędrowcem słanym do wielu ludów, by nieść dobrą nowinę, gdziekolwiek Pan go pośle. Cieszymy się, że Twoje drogi, Ekscelencjo, skierował do Twojego ludu, w tym kujawskim sanktuarium. Serdecznie witamy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Gromadzimy się przy ołtarzu Chrystusa, przy stole Słowa i stole Eucharystii, w Sanktuarium Królowej Miłości i Pokoju, Pani Kujaw.
W imieniu Polskiej Prowincji Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej witam pośród nas najdostojniejszego celebransa, Jego Ekscelencję księdza biskupa Bogdana Wojtusia z Gniezna, który przewodniczy dzisiejszemu zgromadzeniu liturgicznemu i skieruje do nas Słowo Boże. Ekscelencjo, przybywasz tu, do Markowic, gdzie od 1630 roku Maryja patronuje wizerunku cudownej figury. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych już jeszcze tych, którzy przybędą kapłanów, kapłanów wszystkich stopni i godności. Witam serdecznie każdego z Was, pielgrzymów przybyłych do Markowic. Nasza świątynia, która tak mocno wpisana jest w tutejszą okolicę, urzeka pięknem. Masywna budowla kościoła i klasztoru, otoczona zielenią kujawskiej ziemi, stoi przy trasie Strzelno-Inowrocław. W małej miejscowości, policzącej zaledwie 600 mieszkańców, ale znanej miejscowości, tak w diecezji, jak i poza diecezją. Świątynia ta w ostatnich latach została odrestaurowana i wyremontowana wielkim nakładem finansowym, ofiarną pracą wielu fachowców, a przede wszystkim poświęceniem i ofiarnością tylu jej dobrodziejów. Wszystko w tej świątyni jest odnowione i odrestaurowane. Jej wnętrze odzyskało dawny barokowy wygląd i wzbogaciło się o współczesne i elektroniczne zabezpieczenia i zmodernizowania. Wierni mogą na nowo modlić się w tej świątyni przed cudownym obliczem swojej opiekunki, Królowej Miłości i Pokoju Pani Kujaw. A wnętrze tej świątyni zachwyca najbardziej wtedy, kiedy jest wypełnione ludem Bożym, który spotyka się tutaj ze swoją Matką. Ekscelencjo, proszę o sprawowanie tej najświętszej ofiary, umocnienie nas Słowem Bożym i udzielenie nam Bożego błogosławieństwa na codzienny trud, pracę, modlitwy i chorobę.
Świętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona za sprawą Ducha Świętego poczęła jednorodzonego Syna Twojego i zachowując chwałę dziewictwa wydała światu przedwieczną światłość naszego Pana Jezusa Chrystusa.